Ooh, yeah, yeah. Honey bunny, why are you?
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie zdecydowanie kosmetycznie. Chciałabym Wam pokazać, jak zmieniła się moja toaletka na przestrzeni ostatniego roku. W tamtym roku, w bodajże lutym, robiliśmy bardzo duże porządki w mojej toaletce. Pozbyłam się około dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć, nie wiem czy powiedziałam dwa razy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent moich wszystkich kosmetyków, z tego względu, że pod wpływem YouTube'a kupowałam jak szalona i po prostu większość mojej toaletki to były kosmetyki, których w ogóle nie używałam, więc cieszę się, że te porządki mam już za sobą. Potem nagrałam Wam odcinek o tym, jak wygląda właśnie moja toaletka po tych porządkach. Natomiast sporo produktów udało mi się od tego czasu po prostu zużyć i stwierdziłam, że nie są mi już potrzebne, więc ich nie odkupiłam. Więc dzisiaj będzie kolejny update toaletkowy. Dlaczego pokazałam toaletka w cudzysłowie? Z tego względu, że tego już nie można nazwać toaletką. Nie mam już, wiecie, zawalonych szuflad, tak jak miałam do tej pory. Nie mam swojego biurka, czyli takiej, wiecie, tradycyjnej stojącej toaletki. Mam takie mm, organizery, nazwijmy to tak, jeśli chodzi o kosmetyki. Ten boks, który Wam pokazywałam w poprzednim odcinku właśnie o mojej toaletce, nadal go mam, natomiast wykorzystuję w innym celu. Natomiast dzisiaj Wam pokażę, jak obecnie przechowuję właśnie swoje kosmetyki, co mam, co mi się sprawdza, czego nie polecam, co jest moim zdaniem bublem i może mi coś doradzicie ciekawego, właśnie bo będę kilka kosmetyków w najbliższym czasie wykańczać, więc może mi coś doradzicie, na co bym się mogła zdecydować. I jeszcze na wstępie chciałabym powiedzieć tylko tyle, że chciałabym, żeby ten filmik był dla Was po prostu inspiracją. Tu nie chodzi o to, żeby się ścigać, kto ma więcej, a kto ma mniej, kto jest lepszym minimalistą, a kto gorszym, bo nie ma czegoś takiego. Każdy powinien mieć taką ilość rzeczy, którą po prostu wykorzystuje, więc życzę każdej z Was, żebyście miały właśnie tyle kosmetyków, które na co dzień wykorzystujecie i które sprawiają, że czujecie się fajnie, że lubicie robić makijaż. Ja w końcu do tego etapu doszłam. Myślę, że to poniekąd też przychodzi z wiekiem, że człowiek odkrywa, w czym mu jest dobrze, co lubi, a co nie. Więc teraz mam w końcu taką ilość kosmetyków, którą rzeczywiście wykorzystuję na co dzień. No i za pomocą tych kosmetyków jestem w stanie stworzyć różne makijaże i czuję się w nich za każdym razem dobrze. Więc mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was po prostu inspiracją, a nie dążeniem do jakiejś konkretnej ilości właśnie kosmetyków, czy kupowania konkretnych produktów, które ja Wam tutaj dzisiaj pokażę. Więc tyle chciałam Wam powiedzieć na wstępie. Zacznijmy od tego, że moje kosmetyki z tego boksa przeniosłam jakiś czas temu po prostu do takich płaskich um, organizerów. To jest właśnie jeden z tych organizerów, które w tym pudełku z IKEA miałam i go wykorzystuję. Dlaczego przeniosłam się do czegoś takiego? Z tego względu, że jak mój syn podrósł, zaczęłam się po prostu malować w łazience. Tam mam dosyć dobre światło. Kiedyś się malowałam przy swojej toaletce, natomiast teraz Maluję się zazwyczaj rano, kiedy mój Niko jeszcze śpi, więc biurko, które kiedyś było moją toaletką, jest teraz ciągle no, tak naprawdę w jego pokoju, natomiast że on ma tutaj drzwi zamknięte, ja nie chcę mu tu hałasować, więc się nie maluję już przy mojej starej toaletce, tylko robię to w łazience i po prostu najłatwiej mi przechowywać właśnie w szufladach w łazience takie właśnie płaskie organizery. I to jest organizer z IKEA, taki bambusowy, o, po który sięgam najczęściej, bo tu mam wszystkie najważniejsze produkty, które stosuję na co dzień. I oczywiście po pielęgnacji zaczynam mój makijaż od korektora. To jest coś, ciężko mi go zużyć. Jest to marka Pixi Reviving Under Eye Concealer w kolorze zero zero Creme Brulee. To jest typowo krem, nie krem, tylko korektor pod oczy. Natomiast on się u mnie kompletnie nie sprawdza. Ja go zużyję, bo mam go tutaj już naprawdę niewiele. Tutaj mamy lusterko, nie będę Was oślepiać. Jak widzicie, mam go niewiele, natomiast on jest, mimo że to jest korektor typowo przeznaczony na okolice wokół oczu, on jest dla mnie zbyt ciężki. On się bardzo nieładnie zbiera mi właśnie pod oczami. Może na filmach czasami to niestety widać. Zbiera się bardzo szybko, dosłownie minutę po aplikacji już gdzieś jest zebrany w załamaniu powieki, czy właśnie tutaj w tych moich zmarszczkach pod okiem. Ja go nakładam naprawdę niewielką ilością, z tego względu, że on jest właśnie kremowy, a przy tym bardzo dobrze kryjący, więc nie ma potrzeby nakładać go więcej, ale mimo wszystko nałożony w małej ilości i oczywiście potem zagruntowane pudrem, zbiera się po prostu szaleńczo, więc ja jednak nie jestem fanką tego typu produktów pod oko, jak już na wypryski, gdzieś tak punktowo, natomiast pod oczy wolę korektory po prostu, które są płynne. Więc jeżeli znacie jakiś fajny, naturalny korektor właśnie, który będzie płynny, który będzie tak nawet spoko kryć, nie musi to być kosmicznie duże krycie, chociaż wiecie, że ja mam duże cienie pod oczami i lubię je dobrze zakryć, natomiast jeżeli coś będzie prześwitywać, to też mi to nie będzie przeszkadzać, więc polećcie mi coś fajnego. Więc pierwsza rzecz to korektor. Po korektorze, jak go już nałożę, to pierwsze co robię, chwytam za puder, żeby go jakkolwiek po prostu utrwalić. I teraz coś, co wykańczam, jest to Maybelline New Matte Maker. Ja kilka lat temu ten puder miałam, nawet chyba się pojawił test na kanale tego pudru. I to jest puder, po który teraz sięgam, z tego względu, że moja glinka żółta, którą stosuję zamiast pudru na co dzień, jest po prostu teraz dla mnie za ciemna. Jestem dosyć blada, więc czekam, aż się moja twarz troszeczkę opali i znowu wrócę do mojej glinki żółtej. Natomiast teraz próbuję właśnie wykończyć, o, będziecie dobrze widzieć. Próbuję wykończyć właśnie ten puder, on całkiem fajnie mi się sprawdza. Tak jak mówię, mam go drugi raz i za pierwszym razem też chyba był spoko. Już sobie nie przypominam, natomiast teraz radzi sobie z utrwaleniem makijażu bardzo dobrze i dosyć długo się na twarzy utrzymuje. Ja też nie mam potrzeby, żeby go jakby dokładać w ciągu dnia, żeby się przypudrować jeszcze raz po kilku godzinach, więc myślę, że to tylko i wyłącznie o nim dobrze świadczy, że po prostu dobrze się na mojej twarzy sprawdza, dobrze matuje.
No i tak, jak go wykończę, na pewno do niego nie wrócę, bo będę stosować albo moją glinkę, albo mam w planach też wypróbować puder taki sypki. Marka się nazywa chyba Ted Baker i to jest puder składający się tylko z dwóch składników i on jest, jeśli się nie mylę, na bazie krzemionki i on ma podobno bardzo fajnie matowić twarz, ale też ma właśnie tak jakby dawać efekt Photoshopa na twarzy i na czymś takim by mi zależało, bo ja mam dosyć rozszerzone pory tutaj przy nosie i wiecie, na środku czoła, więc jeżeli ten puder jakoś by to optycznie niwelował, byłoby super. No i że jest dwuskładnikowy i na dodatek sypki, więc przypuszczam, że mi na bardzo długo starczy, mimo dosyć wysokiej ceny, bo on chyba gdzieś koło trzydziestu euro kosztuje, to myślę, że się na niego skuszę. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Kolejna rzecz, która też nie była tania, natomiast to jest hicior, ja już Wam o tej palecie mówiłam. Jest to marka R M S Beauty i mój zestaw się nazywa Signature Set Pop Collection. Jest to nic innego jak taka minimalistyczna paleta, którą możecie wykorzystywać do czego chcecie. Do ust, do konturowania twarzy możecie nakładać na powieki, jeżeli mm, uda Wam się jakoś dobrze te produkty zagruntować. Ja stosuję przede wszystkim do konturowania całej twarzy i nakładam też na usta, więc myślę, że dosyć uniwersalna jest ta paleta. Jak widzicie, balsamu, który jest na samym dole do ust, no nie ma już praktycznie. Troszeczkę mi zostało gdzieś tam w brzegach, jeszcze próbuję go, wiecie, delikatnie wyskrobać, ale no już niewiele z niego zostało. Mamy tutaj bardzo ładny bronzer, mamy rozświetlacz, który jest po prostu hitem. On daje tak naturalny efekt. Myślę, że bardzo ładnie właśnie odbija światło i daje taki efekt promiennej cery. Ja go od chyba czerwca albo lipca tamtego roku mam bez przerwy na twarzy, więc to, co teraz właśnie stosuję, jeśli chodzi o rozświetlacz, to jest ciągle ten produkt, więc to jest sekret właśnie tej promiennej skóry. Jeśli chodzi o ten róż, mam go zawsze też tutaj na policzkach. On jest taki mniej widoczny, może mogłabym go nałożyć trochę więcej, natomiast ja też lubię taki delikatny makijaż i po prostu, wiecie, staram się nie przesadzać z różem. I ta czerwień tutaj zazwyczaj ją stosuję na usta. Jeżeli mam coś takiego delikatnego, czerwonego na ustach, to jest właśnie, to jest właśnie ten kolor. Więc paleta kosztuje prawie pięćdziesiąt euro, chyba czterdzieści osiem. Natomiast no, jest rewelacyjna. U mnie się sprawdza świetnie. Ona jest na bazie oleju kokosowego i wiem, że czasami też dziewczyny pytają, czy aby olej kokosowy nie zapycha. U mnie się nic takiego nie dzieje, nie mam w ogóle problemów z cerą, zresztą już niejednokrotnie Wam mówiłam, nie używam obecnie w ogóle podkładu. Miałam na początku ciąży problemy, że gdzieś mnie tam wypryszczało, no ale to była, wiecie, kwestia hormonów, natomiast paleta nic złego mi z twarzą nie robi, więc przypuszczam, że jak ją wykończę, wrócę do niej ponownie, bo jest naprawdę rewelacyjna, paleta naturalna. No i właśnie ten kre-, ta kremowość tych produktów sprawia, że twarz wygląda naprawdę bardzo promiennie.
Następnie kredka, z którą się już nie rozstaję od dobrych kilku lat. Jest to Catrice Eyebrow Stylist. W końcu się nauczyłam nazwy tej kredki, bo ona się bardzo szybko ściera i potem, wiecie, nie wie człowiek, jak się ta kredka nazywa. Natomiast nie powiem Wam, co to jest za kolor. Wydaje mi się, że zero czterdzieści. Kiedyś byłam wielką fanką zero trzydzieści, bo jakoś się nie umiałam przekonać do siebie w ciemniejszych brwiach. Natomiast, że jestem brunetką, no to logiczne, że powinnam mieć też ciemniejsze brwi, więc w końcu zaczęłam używać zero czterdzieści i właśnie już od dobrych kilku lat jestem wierna właśnie tym kredkom z Catrice. No i nie mam zamiaru ich zmieniać. To, co mam teraz na brwiach, to też jest ta kredka. No ciągle ją mam już naprawdę od dobrych kilku lat. Jak nie testowałam dla Was jakichś żeli czy pomad, to zawsze właśnie miałam na brwiach tą kredkę, więc też to świadczy o tym, że ją po prostu bardzo lubię i świetnie mi się sprawdza. Więc mogę ją Wam serdecznie polecić. I następnie takie drobiazgi. Tutaj rozświetlacz marki Revolution. Jest to wypiekany rozświetlacz w kolorze Bronze Lights. On był chyba dwa lata temu w kalendarzu adwentowym właśnie marki Revolution. Jak jeszcze otwierałam kalendarze, byłam, wiecie, zafascynowana tym e, otwieraniem i sprawdzaniem, co jest w środku. Natomiast z całego tego kalendarza <laughs> został mi tylko ten produkt e, i stosuję go na powieki. Dzisiaj właśnie też mam ten kolor właśnie na powiekach. To jest taki brąz pomieszany z miedzią i ze złotem. Jak nie połamię paznokci, to Wam pokażę. I ja po prostu ten kolor uwielbiam. Nie wyobrażam sobie go nakładać na twarz, bo on jest zdecydowanie za ciemny, więc jako rozświetlacz mm-mm. Natomiast, że ja lubię, jak się dużo dzieje na oku, wiecie, jest duży błysk, no to właśnie w ten sposób go stosuję i bardzo go lubię. No tak jak mówię, dzisiaj go też mam na oczach. I tusz do rzęs, który mam nadzieję, że w końcu wykończę, bo nie jest to jednak moja bajka. Jest to Lash Sensational i ja mam wersję Intense Black. Ja wiem, że tego Sensational chyba jest pięć wersji i wszystkie są czarne. Chyba tylko jedna jest brązowa, więc nie wiem, czemu one się między sobą różnią, oprócz tego, że jeden jest pewnie wodoodporny, a drugi nie. Natomiast szczoteczka jest dosyć specyficzna. Ja kiedyś miałam ten tusz, właśnie Lash Sensational, ale jakąś inną wersję i ja wiedziałam, jaka jest po prostu jego, o może tak, jaka jest jego szczoteczka. Natomiast on mimo wszystko daje jakiś taki słaby efekt. Myślę, że poprzednim razem byłam bardziej zadowolona, że te rzęsy były naprawdę tak mega pogrubione, uniesione, wiecie, tak podkręcone. Natomiast teraz, no widzicie, ten efekt jest taki raczej, powiedziałabym, naturalny. I też mam na oku tusz marki, no właśnie, Honest Beauty. Myślałam, że sobie nie przypomnę. Jest to marka stworzona przez Jessica Albę. Też podobno marka, wiecie, zrównoważona, z dobrymi składami. Tusz kosztuje gdzieś koło dwudziestu euro, więc też całkiem sporo. Natomiast liczę, że mi no na te pół roku może wystarczy, więc Myślę, że to nie będzie aż taka tragedia, jeśli chodzi o cenę, jeżeli ten tusz by mi posłużył właśnie to pół roku. No i właśnie mam zamiar go wypróbować, bo podobno jest rewelacyjny, daje genialny efekt na rzęsach, natomiast jeżeli znacie jakiś fajny, naturalny tusz, to dajcie znać. Chociaż powiem Wam szczerze, że teraz też na co dzień raczej tuszu nie używam z tego względu, że mam problem, jak nakładam maseczkę, to wiecie, od tej wilgoci, która gdzieś tutaj się wytwarza przy nosie, po prostu tusze się nie trzymają, sklejają strasznie moje rzęsy, więc jak wychodzę na dłużej, to staram się właśnie nie malować rzęs, natomiast jak nagrywam filmy, to właśnie cały czas teraz stosuję ten. Jak go wykończę, to właśnie myślę o tym Honest Beauty, natomiast możecie mi też śmiało polecać jakieś fajne, naturalne tusze. I tutaj jeszcze mam e, temperówkę z Elfa. Do tego mam wrzuconą pensetę z Inglota, też już mam ją tyle lat, chyba jak zaczynałam właśnie na YouTube nagrywać, to sobie tą pensetę kupiłam. I mam też takie coś, co jest szczoteczką i pędzelkiem z drugiej strony. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy organizer. Jak widzicie, kilka produktów. Następnie produkty do ust, trochę ich mam, natomiast wszystkiego, wiecie, używam. Mój hit hitów jest to pomadka, którą dostałam w tamtym roku chyba e, od marki Pixi w paczce P R-owej. Jest to jakaś współpraca z Mary M. Maquillage, chyba tak się czyta tą youtuberkę czy instagramerkę, natomiast mm, pomadka jej jest w kolorze Posh Nude i nic więcej Wam nie powiem, bo tutaj nie ma żadnej jej nazwy. W każdym razie jest to matowa pomadka w przepięknym kolorze, bardzo kolor podobny do tego, co mam teraz na ustach. Natomiast to, jak ona się aplikuje, jaką ona ma konsystencję, to tak jakbyście nakładały jakiś lekki mus, masełko na usta, jej w ogóle praktycznie na ustach nie czuć, więc mogę się rano pomalować i po prostu zapominam, że ją mam na ustach. No i bardzo mi się podoba właśnie ten kolor. Bardzo delikatny, przyjemny zapach. No i właśnie sam ten sposób aplikacji, no rewelacja. Więc jak dostałam od nich drugi raz tą samą pomadkę, to sobie też zachowałam, więc ta jest całkowicie zamknięta, nieruszana, a tą teraz właśnie stosuję. Bardzo też lubię Sephorę w kolorze jeden. Jest to ta seria Lip Stories. Moja pomadka jest matowa. To jest taka, wiecie, zwykła w sztyfcie, opakowanie jest tutaj papierowe, tu mamy natomiast plastikowe to wykręcanie. Też już całkiem sporo zużyta. No i widzicie, też dosyć podobny kolor do tego, co mam na ustach, bo ja po prostu ostatnio w takich brązach i nude'ach po prostu gustuję. Jak już jesteśmy przy brązach, to pomadka brązowa marki N Y X, którą też miałam kilka filmików temu na ustach. Ona jest niesamowicie intensywna i rzeczywiście tak ciemna, brązowa, ale bardzo mi się podoba i lubię siebie w tym kolorze. Nie sięgam po nią często, bo raczej na co dzień, wiecie, wolę balsam do ust i taki naprawdę delikatny makijaż, ale jak lubię zaszaleć, to wtedy właśnie sięgam po tą. Jest to kolor Seduction, albo sięgam po tą. Miałam chyba trzy pomadki właśnie te Super Stay Matte Ink od Maybelline.
Poprzednie dwie były beznadziejne, natomiast tą czerwień trzymam, bo ona jest genialna, ona się utrzymuje cały dzień, nic się z tą czerwienią nie dzieje. Jeżeli chcę wyglądać, wiecie, tak inaczej niż na co dzień, ale nie chcę się przejmować, że gdzieś coś, wiecie, mm, coś sobie rozmarzę albo coś mi się zje nieładnie, to sięgam właśnie po tą czerwień i to jest naprawdę chyba najlepsza pomadka czerwona, jaką miałam, pod tym względem, że ona po prostu, jak ją nało-, nałożycie, tak zastyga na ustach i się trzyma cały dzień, ale sama mam z tymi pomadkami takie, wiecie, średnie, mm, jakby to powiedzieć, doświadczenia. Dwa inne kolory, fiolet i taki beż chyba, e, były beznadziejne i się u mnie nie sprawdziły, więc no dosyć, e, takie podzielone opinie są na temat tych pomadek. No i to by było na tyle. To są właśnie te pomadki, które Wam przed chwilą pokazałam, które mam w tym organizerze. Dodatkowo jeszcze tu mam taki, o, coś takiego, takie pudełeczko, gdzie mam wysypany piasek i trzymam tutaj sobie moje pędzle. E, ale zanim pędzle, to jeszcze te trzy konturówki, które mam wbite tutaj właśnie w środek. Wszystkie trzy już są praktycznie na wykończeniu. Te dwie to jest Lip Twister marki W siedem z kalendarza adwentowego. Ta się nazywa Two Bob, a ta się nazywa Caked, ta właśnie ciemniejsza. Zniknęłam na chwilę, bo mi konturówka spadła, wybaczcie. W każdym razie tą ciemniejszą mam dzisiaj właśnie na ustach, to jest, to jest ten kolor. Natomiast to, to jest coś specyficznego, bo jest to transparentna konturówka marki Golden Rose, która teoretycznie powinna nam przedłużać trwałość tego, co nakładamy na nią. Natomiast ja ją <laughs> zawsze używam samodzielnie, z tego względu, że ona pozostawia matowy efekt na ustach, więc że ja mój naturalny kolor ust bardzo lubię, to lubię sobie po prostu właśnie samą tą konturówkę nałożyć na usta, dzięki temu mój naturalny kolor jest tylko i wyłącznie zmatowiony i bardzo fajnie to wygląda. Więc trzy konturówki i tak jak mówię, te dwie, no w sumie ta też już jest krótka, na wykończeniu. Jeśli chodzi o pędzle, też miałam ich dosyć sporo. Z kolekcji chyba trzydziestu czterdziestu pędzli zostało mi gdzieś koło dziesięciu, może nawet troszkę więcej, natomiast teraz mam pięć pędzli i uwierzcie mi, że <laughs> wystarcza mi to. I tak, z takich małych pędzelków, wybaczcie, że one są brudne, no bo logiczne, przed chwilą się malowałam, ale z małych pędzelków mam Inglot, taki po prostu zwykły języczkowy. Później mam taki skośny z Hulu, jest to P czterdzieści cztery. Ebelin, taki bardzo fajny, puszysty pędzelek właśnie do rozcierania, natomiast tu nie ma żadnego numeru, więc Wam nie powiem. I najlepszy z najlepszych M A C dwieście siedemnaście do blendowania. To jest pędzel, który też się gdzieś kupiłam na samym początku <laughs> mojej, wiecie, drogi na YouTube i w ogóle jakiejś takiej przygody z makijażem. I to chyba też był pierwszy produkt, który w ogóle kupiłam w Macu i jest ze mną do dziś, nic z nim się nie stało, nic się nie rozkleiło, tu skówka się trzyma rewelacyjnie mimo regularnego, wiecie, mycia, więc to był świetny zakup, bardzo ten pędzel lu-, lubię.
No i tak się właśnie prezentuje ten organizer. Tu mam jeszcze na co dzień wrzuconą, wiecie, do środka szczotkę i tak to sobie stoi właśnie na półce w łazience u góry, a pozostałe te dwa organizery mam schowane w szufladach. I zostały ze mną też dwie palety, które bardzo lubię. Paletka The, The Basic Moment od Zoeva. Też jest test tej palety na moim kanale. Najczęściej sięgam po ten Here to Stay. Bardzo często nim też konturuję nos. Mój grubiutki, bo ładnie mi po prostu ten kolor, wiecie, pasuje. No i na co dzień też bardzo często do blendowania jakichś innych cieni, które mamy na powiekach, używam tego New Era. Bardzo fajny jest. Albo jak lubię samo bling bling na oku, to wtedy używam sobie tego jasnego Liquid Clock. To są trzy cienie, których używam najczęściej. Te pozostałe raczej rzadziej. Jakbym nie miała ich w ogóle, to też by się nic nie stało. Natomiast ogólnie tę paletę bardzo lubię. Taka naprawdę dzienna. O, ale jeżeli lubicie trochę błysku, to tutaj też go znajdziecie. Natomiast coś, co jest po prostu mega, wiecie, szalone, jest to Laura Geller, Geller, nie mam pojęcia. Jest to paleta, którą dostałam na święta od mojej mamy. Ona jest dostępna w T K Maxie i to jest paleta z takimi <laughs> metalicznymi cieniami. Ja, że ja jestem wielką fanką właśnie bling bling na oku, czy to też, wiecie, prasowanych brokatów, czy właśnie cieni metalicznych, albo po prostu, wiecie, z dorobienkami, to przepadłam. Ostatnio bardzo często stosuję tą zieleń na dolną linię właśnie rzęs. Mówiłam Wam na początku tego filmu. Z tego względu, że ta zieleń bardzo ładnie podkreśla mój kolor oczu, więc sobie delikatnie tą zielenią właśnie zaznaczam dolną linię rzęs, ale najczęściej e, korzystam z tego Metallic Rose, z tego Mushroom też dosyć często. Tu w ogóle jeden niestety mi się całkowicie uszkodził, aby był przepiękny. Tak, w tle mój syn, jak zwykle. No więc ogólnie paleta taka metaliczna, bardzo ją również lubię. Nie sięgam po te wszystkie te cienie, wiecie, regularnie, ale cieszę się, że ją mam, bo to jest dokładnie to, co lubię, czyli bardzo duży taki, wiecie, efekt błysku na oku. Myślę, że to też dodaje właśnie takiej promienistości. I to by było na tyle. Wszystkie moje kosmetyki, właśnie dwie palety, trochę produktów do ust, no i takie podstawowe typu puder, korektor. E, bardzo serdecznie jeszcze raz Wam polecam tą paletę do konturowania twarzy. To jest w ogóle fajny produkt, jeżeli jedziecie gdzieś w podróż, bo nie dość, że pomalujecie całą, wiecie, sobie twarz, pomalujecie usta, to też możecie sobie nałożyć, wiecie, na powieki tą paletę, więc to jest <laughs> naprawdę paleta taka typowa dla minimalistów. No i też myślę, że z całkiem fajnym składem. Jeżeli macie do polecenia mi jakieś fajne produkty właśnie do konturowania twarzy, ewentualnie jakiś fajny korektor bądź też tusz do rzęs, to piszcie koniecznie. Fajnie, gdyby to były produkty naturalne. Ja, jeśli chodzi o moją pielęgnację ciała, włosów i twarzy, przeszłam już całkowicie na produkty naturalne, natomiast z makijażem, jak widzicie, no idzie mi to opornie, no bo takie produkty po prostu zużywa się zdecydowanie dłużej.
Więc trochę mi jeszcze czasu zajmie, zanim je wymienię właśnie na te naturalne, natomiast też nie musi być to natychmiast, nie mam jakiegoś takiego, wiecie, parcia. Po prostu używam tych produktów, które mam, które mi się sprawdzają i w których się czuję dobrze. Mam nadzieję, że w tym filmie znaleźliście choć troszeczkę inspiracji. Mam nadzieję, że przejrzycie swoje kosmetyki. Może odkryjecie, że macie takie produkty, których w ogóle nie używacie albo które kompletnie do Was nie pasują. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki. Pa, pa!